Dzień. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Appleac Tale Innocence. Kontynuujemy naszą przygodę. Kontynuujemy ucieczkę wow. a misji z Hugo. Why the candles? The candles are to show that you're thinking of someone.

hugo, there might be people here. oh. it's a rosary. what's it for? praying. can i use it to talk to mommy and daddy? we'll do it together. a barricade. Okay. Well, why have they done that? to stop someone from getting in or out. forgive me for. Ta never... really Bo chodziło o to zabójstwo z poprzedniego odcinka. Yy, dobra, staram się zbierać wszystkie materiały, jakie napotkam. Jak hey, to okay, so czyli tu mamy wyjście.

To to Okej, okay. znaleźliśmy jakiegoś micha. Znaleźliśmy jakiegoś Micha. Może od niego dowiemy się. O co w tym wszystkim chodzi? Bo tak naprawdę na razie... Tu nie do końca wiadomo, z jakiego powodu nasz grób został zaatakowany. Czym jest ta cała plaga? Okay, czyli... Dziecko czuje alkohol, matka chyba popiła. Dobra, czy tutaj są jeszcze jakieś znajdźki? Poczekajcie, tutaj mamy wyjście znajdziemy tu jeszcze jakieś materiały tak coś jest saletra Hugo zostaw Hugo we herbarium Hugo have to keep moving wait wait come here what it will protect you and oh now Hugo. Nie ma za co. No tak, fajny ten chłopiec. Może chory, ale naprawdę taki pocieszny. W sumie, jako że my nie znaleźliśmy się za bardzo wcześniej, to topujemy się nawet całkiem, całkiem. No poza tym jednym wybrykiem, którym Hugo uciekł pec tutaj można wejść niekoniecznie tutaj raczej też nie o dobra jest ojciec czy szojciec father you again i told you to leave just a moment just a... you have no idea leave while you still Please. can Someone has to help us do it for him at least. The robert run Of arms. We are his children. We are looking for Laurentius, the doctor. Do you know him? Yes, yes, I know him. And I know he used to look after your family. He spoke of you. I am Father Thomas. Your presence here is not a good sign. The Inquisition. They came and they. I can imagine. But what is happening here is far worse. You must leave immediately, or you will die. Father, the villagers wanted to kill us. Oh, they're mad, they're mad. Oh, Laurentius, Laurentius. No, I, I, I cannot leave the church, uh, but an exit um, through the crypt of the three saints. It may not be too late i shall try to put you on the path to laurentius' farm but after that uh, may god watch over you On the village doors. Is it really the plague? It started with bites during the night. Then the sickness spread. First in families, then to everyone. Fever, boils. People started dying. And when we finally found out where it came from, it was already too late. And where did it come from? We're nearly there. Brother Morel should be here. We are the last two remaining. Nie wygląda to za dobrze. To matko

Keep moving. It's a monk. The other brother. They're going to have to climb up. I'll have to put the torch down. No, please! Calm down. There's a torch holder. We'll still have light. But then what? We'll find something. <laughs> The crypt will burn them. We have to hurry. Go away! Hey, I want away! Calm down, Hugo. The light will protect us, alright? Alright. So that's their plague. Perhaps the priest spoke of a way out, through the crypt. Amicia! The three statues! The crypt of the three saints! Dobra i co teraz? ja coś powiedziała, ale nie opowiadałem co. Czy mogę wziąć to pochodnie? Nie. Dobra, tu jest chyba przejście. Okay. Ukryte przejście. Teraz tak, co my tu możemy zrobić? Chyba spróbujemy chodzić. Okay, tak, okay, to było proste. Yy, siarka max. Yy, yy, tutaj. No, kurde, hardcore. Może też cztery nie potrafią chodzić wyżej tylko chodzę po tym najniższym poziomie, po tych piwnicach tak jak tutaj widzicie, tutaj już jesteśmy w takim stryżku, już tu nie potrafię wejść. Chyba. Nie potrafię, czekajcie, zbiorę sobie wszystko co można i teraz tak. Pewnie muszę zrzucić to okej, okay, będzie nam się światło bujało. Tak mały. I teraz, dawaj, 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 dawaj. Ale mi się nie dziwię, że się boi. O, czekajcie. Mam jakiś warsztat. Narzędzia, czy będzie jakiś boss fight? Dobra, możemy sobie ulepszyć kieszenie. Grubość swojej kieszeni na materiały, dzięki czemu okej. Okay. Ulepszymy tą kieszeni. <grym> Przelepimy. Nie mo mieć możliwość zbierania większej ilości materiałów niż nie mieć o, tak. Czekajcie. O, nie, nie. O, nie. Nie, nie. Zdjęcie, Tutaj mamy jakąś kubeczkę. O, tu się coś świeci. Okay. No, dobra, o tam jest jeszcze jedno. Dobra, szczury się zajęły szynkami. Nie ma co pomijać materiałów. Dobra, leć Hugo. Dobra, chyba jesteśmy bezpieczni. Nie, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Znaczy, co nam zostanie po drugiej no, stronie? O no, kurde, szczury, szczury, masakra. No bardzo, ja tutaj mogę, mogę wejść na stół, Weźmy, wejdźmy na stół.

It's heavy! Hugo, hurry up! Come on! Now I go a Wait, wait, wait. No! Dawaj. Are you all right? Yes. Stay where you are. The ground is rotten. Misha, how. how am I going to get back? We'll find a way, don't worry. As long as you have the torch, you'll be safe. But what about you? We'll. Uh, move together. That way, the light coming through the grating will protect me too. Ready? Ready. Here we go then. Slowly. Very good. Look, there's a hole. Do you want the torch? Yes, there are too many rats on my side. But where can I get through? The hole behind you. That's the only way I can see. Go through there and I'll meet you on the other side. Cieszę zobaczymy. O widzicie, są materiały. Dobra, lecimy, bo no, Hugo zaatakuje w końcu te szczury. O, gdzie jest Hugo? to poszedł chyba tam dalej. Dobra, dłuższy pochodnie. I na drugą stronę. Chaj, no. dawaj, dawaj! Hugo! Hugo! gdzie mam iść? Nie pójdę. A... Czekajcie, bo nie rozumiem. A, dobra, są patyki. Zawaję sobie na razie tutaj najpierw. Bo też czuję, że to są znajdźki. Ja już mogę tu nie wrócić. Okej. Okay. Chować się do nory. Głupie szczury. Dawaj, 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 dawaj. szybko, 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 szybko. Kurda, na farcia. Wiecie, czy... Aha, mogę to po prostu położyć sobie ten patron.

Have left you alone. It's too risky. That's right. Dobra, chyba wracamy. Hmm. Skoda, nie mogę rzucić tego patyka, podpalonego w nich. Już konia, czy jesteśmy na miejscu? Oh, thank you. We can get out of here now. Yes, far away. Czy coś możemy naprawić? Nie mamy narzędzie przede wszystkim. Czy gdzieś tutaj leżą po pobliżu? Nie, nie widzę. Go on, climb up. Uh -huh. Uh -huh. Oh, what's that on the ground? should we go anyway? Yes. We've managed to get this far. We'll be fine. Just stick teraz, dawaj, dawaj, szybciej, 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 teraz They did that? You, you think so? Yes, they're nest. so they're going to... co to jest? na tych ścianach? Angry? O Matko Boska. No dobra, czekajcie, zobaczymy może jakaś znajdźka. Coś. Nie, chyba nic. Tam, jakaś, tam była jakaś skrzynia. Chcę po to iść. to jest trumna? A nie, to tylko mi się wydawało. Dobra, mniejsza to, lecimy dalej. Chwalamy do kolejnego checkpointu. Kurde, trupy w ogóle jakieś kości. Dobra,

i don't want her to be dead you go i want her to come back